Siemanko, ja jestem Gargulek, a to jest już drugi odcinek pierwszego sezonu Gargulowego YogBoxa. Tak, więc dzisiaj będziemy budować domek oraz jeśli to będziemy jakiegoś lepszego secika, to pójdziemy na BatlleTowera. Tak, więc jakby co, podchodzę drugi raz do tego nagrania, ponieważ babcia wbijała mi do pokoju. I to było dość głośne. Więc nagrywam to już drugi raz. I tak, powiem wam, jutro nie ma odcinka, ponieważ, no, może go wrzucę, ponieważ jadę na karate. O 19:15 wychodzę z karate, spróbuję go jakoś, jak zdążę go przed karate nagrać, jak się wyrenderuje, spróbuję go wrzucić, ale nie obiecuję. Nie obiecuję, widzowie, nie obiecuję. Może zróbmy tak, o, tutaj będzie jakieś fajne zejście z domku na dół, o, tu taki pokoik, można powiedzieć. Dobra, więc wychodzimy na górę, podsadzimy się dirtem, znaczy kochanym dirtem. Bo sobie postawiłem sobie tutaj waypointa. What? Chwila. Okej, nie znam się na tej wersji, więc nie wiem, dlaczego nie mogę postawić waypointa, ale dobra, będziemy grali bez waypointów, YOLO. Chociaż nie umiem tak grać. Dobra. Gargul, który nie umie grać bez waypointów. Nope. Właśnie, ważne tu będzie też jedzonko, bo jak bez jedzonka, to się łatwo nie przeżyje się tu łatwo. Bo wiem, nie przeżyje się tu łatwo. Dobra, teraz przepalamy piasek. Mam nadzieję, że wyjdą nam te okna jakoś ładnie. Więc tu już zrobię te i no zróbmy tak, kurde. Nie chciałbym się teraz wypierać na ten BatlleTower, ponieważ jest noc i wtedy, no to tak to na pewno dednę. Ale tam, co tam? Jabłko mamy. Mamy jabłko, dobra. Czekajcie, zrobię sobie koksa. Będę miał koksa i będę bogaty. Dobra, jest jakieś żarełko. What the fuck? Ja się cały czas zastanawiam, co to są te krystale. One są, z nich się coś robi, bo patrzyłem. Ale pytanie co? O, mam dwie skrzynie, to się zrobię podwójną. <laughs> Ale noob. Dobra, na razie to położę i włożymy tutaj może te kryształki. Nie wiem, jak mam to na to mówić. Dobra. Właśnie, jeszcze rybki sobie usmażymy. Git. Przepala się, przepala glaz.
Git, dobra, już to fajnie ten domek zabiera kształty. Fajnie mamy, bo jesteśmy w takiej pseudo-wysepce. No, tu się X-em pewnie zetnie. Dobra, X, dome, G. O, niech będzie domek na różowo-męski kolor. Dobra. Ja tutaj... Dobra, mamy dwie rybki. To jest crafting guide. Crafting guide. A właśnie, w sumie może pójdziemy, bo nabijemy expa. Może nam skoczą serduszka. O, to by się przydało, żeby więcej serduszek mieć. Bo to by, no, to się przyda. I właśnie widzowie, bardzo, bardzo wam dziękuję. Jesteście mega. 20 subskrypcji wybiło mi na kanale, dlatego dzisiaj odcinek z... Uwaga, tam, taradam, tam, tam. Nie z Minecrafta. No, pewnie się nie cieszycie. Żartuję, no, znaczy nie z Minecrafta, z Call of Duty Ghost Xbox 360, tak. Tak, mam Xboxa, nie mówiłem wam przedtem o tym, ale mam. Nie miałem ochoty na razie na nim nagrywać, nie wiem dlaczego. Ponieważ wiecie, komputer na górze, Xbox jest na górze domu. I musiałbym, po pierwsze musiałbym go znosić, przepinać kable, to pewnie tata musiałby mi pomóc. No ale cóż tam, dla widzów zrobię wszystko. Błagam, jako... Pewnie pod tym komentem teraz pewnie jak to powiem, dla widzów zrobię wszystko, będzie o, skocz z okna, dla widzów! Prześlij mi na PayPalu 1000 zł dla widzów! Błagam, nie piszcie takiego czegoś. To wkurza. To mocno wkurza. Dobra, ten domek jakoś wygląda, może nie wygląda najlepiej, no ale cóż. Przynajmniej jakoś wygląda. Dobra, ludzie. Więc wyruszamy do BatlleTowera. O fuck, nie, nie! Pirania! Czy fish? Zwykły fish czy pirania? Chyba fish. No ale dobra, ruszamy. Tam już widzę... O, to... Ogr, ogr, nie, nie. <laughs> Cześć, proszę pana. Nie, pan mnie zostawi! Panie, czy pan... Ja panu coś zrobiłem? No panie! No nie, no co to ma być demokracja, kurde. Ten mnie to atakuje, ja nawet przejść nie mogę. Idź, padalcu, a kysz! A kysz! O, ile on mi zabiera! A, zabiłem go. Wow, mamy obsydian. Hej, zrobiłem sobie bazę z obsydianu, będziemy fajnie. What the fuck?
Sint Pearl Code, jakoś tak to się nazywa. Oczywiście pewnie nie ukończę tego całego BatlleTowera bez minimum 10 deadów, no ale spróbuję. W ogóle na jakim gramy? Na normalu. Wow. Dobra. Tak się cały czas pytam, czy... Wow, fajnie, mamy... Czyli co piąty level, czy tam co któryś, tak, co chyba co piąty, dostajemy jedno serduszko życia, więc spoko. Dobra, po co iść po ekspie sobie na owcach, owce są lepsze. <laughs> Typowy hejter. Wbijamy! Dobra, 1, 2. Wow, ale... What the hell? Co tu jest? Ja nie mogę, ile tego tu jest? Dobra, skrzynie zbieramy, przydadzą się. Dobra, uwaga, wbijamy. Jest ktoś? Co on się... Dobra, korzystamy z tego. Oj tam, a co tam? Dobra, może spełniło się coś? Wow, jest zombie. Giniasz, giniasz padalcu. Niszczymy spawner. Git. Jezu! Ludzie, nie wiedziałem, że tego aż tyle tego gówna tu będzie. Ja nie mogę, już cały set. Znaczy całe EQ już prawie mamy zapełnione tym. Może... Nie. Wywalę tego dirta. Nie wiem, kurde, bo nie wiem, czy to jest cenne jakieś, czy... O! Jezu! Jak mnie przestraszył! O! O! Jezu! Typie! Jak ty mnie... O, nie, nie. Ten BatlleTower jest za straszny, no. A! Nie, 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 nie. Nie. No dobra, zdaliśmy. Fuck, straciliśmy level. Dobra, no cóż, no to ruszamy. Znowu. Może wiecie co, pierw może podskoczę do domku odłożyć itemy, bo nie chcę ich nosić, bo nie, ich jest normalnie... Dobra, mamy dzień pierwszy. Pewnie zaraz zginę, ale dobra. GG easy. Co to? Jezu, ja już myślałem, że jakieś dwa ogry. GG. GG. Dwa misie polarne. Misie. Jak ja lubię misie.
Na razie to będzie... Dych mi dwoch. Dobra, stawiam tu obsydian, a co tam? Dobra, uwaga, chowam tutaj wszystkie te, nie wiem, co to nawet jest, te artefakty, czy jak to się nazywa? Nie wiem, chowam to przynajmniej. Właśnie, dobra, nowy trzeba zrobić miecz. Zaraz zrobię od razu 3. Raz, dwa i trzy. To może od razu, o, zamienimy. I tak, jedzonko. Usmażmy sobie tutaj kurczaczka. A tu jest to, na razie to nie chcę. Siema! Siema, typie. Giniesz! Jak ty mi zabierasz? A właśnie, chyba coś jest zbagowane z modyfikacją, ponieważ nie wiem... Nie wiem, czy tak się powinno dziać, że one mają właśnie takie uszy czerwone, no ale jak tak się powinno dziać, no to niech się tak dzieje, no ale ja myślę, że tak się nie powinno dziać. Kurde, cały czas mi się myli, że jak gram na 1.7.2, to wiecie, na 1.7.2 jest tak, że klikasz X, to powiększa ci się mapa, a tutaj jest to na odwrót. Więc... Dobra, dobra, ruszę na tego BatlleTowera ludziska, czy nie? Wierzycie mi, czy nie? Nic nie słyszę, ale dobra. <laughs> Dobra, szybko, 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 przepala się, kurwa, co to ma być? Nie wiem, po co to tu. Dobra, panowie, ruszamy! I panie. Ruszajmy, ruszajmy na drogę, na drogę, na drogę, na drogę. Konie! Jadę na koniu, na koniu, kuniu, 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 kuniu. Dobra ludzie, spróbuję dojść chociaż do połowy BatlleTowera i będzie taki efektowny koniec odcinka. Jard. Mam pierwszy level, jestem taki bogaty, ja się tak cieszę, bo jestem bogaty. Ja czemu ja taki jestem, że wyrzucam dirta? Powiedzcie mi, czemu wyrzucam dirta? Odcinek będzie ze... Śpio! Fuck, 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 nie, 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 dobra. Dobra.
Dobra, nie macie tu. No znowu! Pff, tych itemów jest, dobra. Dobra, wbijamy na górę, idziemy. Fuck, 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 nie. Szkielety najgorsze, nienawidzę szkieletów, po prostu to są takie gówno. Widzicie, widzicie, widzicie i mnie zabije, zabije mnie ciul. Nie, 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 nie! A! Zabił mnie. Fuck. Sorry za moje emocje, ale to jest wkurzające. Chyba że zrobimy tak, że się tym dirtem i koblem podsadzimy i wejdziemy na samą górę. Takie cheaty, powiem wam. I żółwik, giniesz. No, teraz giniesz. No, skąd tutaj jest te żółwie? Czyżby ja... Giniesz. Dzięks. Dzięks za levela. Giniesz, żółwiu. Nie, błagam. Nie, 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 giniesz, giniecie, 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 trole, giniecie, giniecie. Czemu mówię w ogóle na nich trole, ale dobra. Fuck! Co ja? Nie, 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 nie. Dobra, nie, nie, nie! A, kim ty jesteś? A, ty jesteś misiem. Okej. Jaki, ja nie wiem, kto to miś. No przynajmniej mam jakiegoś zeta, seta, żeby... Te misie są jakieś dziwne, ja myślę, że one są podejrzane. Oczywiście według mnie. Może zrobimy tak, żeby mnie wypadł. O kurde, a jak mi dom się sfajczy, weźcie, nie, tylko nie... Dobra, widzowie, może zwiedźmy to. Zwiedźmy to trochę, zwiedzimy to i kończę odcinek, bo już moje nerwy po prostu... Nie mam tyle tego, żeby wytrzymać takie nerwy. Takie gówna mnie atakują normalnie tutaj. Pewnie zaraz mi jakieś gówno wyskoczy. Mówiłem, jest tutaj, jest. Giniesz, ja padłeś. Dobra, czyli ja się z wami żegnam. Ze mną był pan Jompa1989. Do następnego odcinka. Pa!